Będę tego żałować. O Jezu, jak to wali! O! Dzisiaj robimy test na żywo i będziemy nakładać na włosy majonez. Jest to tak naprawdę, można powiedzieć, nasza maska pechowa, bo zawiera w sobie proteiny, emolienty i humektanty. Ja już dawno nie miałam majonezu na włosach, ostatni raz miałam chyba w wakacje, a moje włosy troszeczkę ich preferencje się zmieniły, dlatego zapraszam do oglądania. Mam potrzebne rekwizyty. Zwilżyłam, w sensie zmoczyłam już włosy. Nie mam pojęcia, czy to jest drogi majonez, bo ja nie jem majonezu, więc mam nadzieję, że rodzice nie będą płakać, że on w ogóle jest jakiś... To jest zwykły kielecki, to jest drogi majonez, bo ja się... O Jezu, jak to wali! O! Nie jestem fanką majonezu. Więc ja nakładam majonez, jak widzicie, od ucha w dół, bo się boję troszeczkę, że mi obciąży to włosy. Filozofia cała polega na tym, że jeszcze wczeszę produkt, lepiej właśnie nałożyć mniej, ale dobrze go wczesać, bo tutaj najbardziej chodzi o równomierne rozprowadzenie produktu. Specjalnie wzięłam grzebień do rozczesywania, bo nie chciałam szczotki z włosiem dzika brudzić, czy w ogóle Denmana. Więc grzebień będzie, powiem Wam szczerze, do tego typu spraw DIY-owych najlepszym rozwiązaniem, jeśli chodzi o <laughs> niebrudzenie akcesoriów. Chociaż może jeszcze bym dołożyła. Później będę tego żałować. Dokładam. Ta Julka, która mówi, nałóż mniej, więcej, lepiej rozprowadź. Będę tego żałować, jak wyjdzie źle. Moi drodzy, nałożyłam majonez. Myślę, że będę w tym chodziła około 20-25 minut na moje włosy. Jest to mega długo, się szybko obciążają. No i zobaczymy. Spłuczę, później nałożę na 2 minuty odżywkę emolientową, żeby zamknąć pielęgnację i wystylizuję normalnie włosy. Wystylizuję sobie tutaj z Wami. Nagrywam, jeszcze trzeba nagrać TikToka, że mam majonez na włosach. <laughs> Idę ogarnąć te włosy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc ja będę robiła taką mega szybką stylizację, najprostszą jaką się da. Już spłukałam włosy, spłukiwałam mega długo i biorę sobie troszkę odżywki bez spłukiwania emolientowej i po prostu wczeszę we włoski. Teraz czas na Denmana. Oj, dużo, za dużo. Słyszycie ten dźwięk? Posłuchajcie. Odgniatam teraz.
Ja właśnie wystylizowałam na szybko moje włosy. Nie chciałam, żeby ta stylizacja była jakaś super, bardziej chciałam zobaczyć efekty, jakie wyjdą po prostu po moim majonezie na włosach. Zostawię je na razie do wyschnięcia chwilkę naturalnego, a później podsuszę i pokażę Wam efekty. Co znajdziemy w składzie majonezu i dlaczego warto wypróbować majonez na włosach? Więc jak widzicie, majonez to jest maska pechowa, jednak trzeba mieć na uwadze, że w majonezie są też inne składniki typu może być sól, no zawsze jest sól, jakieś przyprawy, więc najlepiej wybierać, jak już chcecie próbować majonez na włosach, to najlepiej wybierać właśnie majonez taki sauté, albo po prostu zrobić sobie osobną maskę DIY ze skrobią, z żółtkiem. Jeśli chodzi o moje wnioski, jakieś obserwacje i jak oceniam efekty. Po pierwsze, bałam się, że włosy będą troszkę suche przez ocet i też przez sól w składzie, jednakże 25 minut, tam 20, było odpowiednim czasem trzymania. Następnie włosy są ultra wręcz mięciutkie, więc jest to, myślę, plus. Obawiałam się, że będzie przyklap, ale nie ma go, jest w porządku z objętością i z odbiciem od nasady, więc nakładamy lepiej majonez od ucha w dół, żeby zniwelować tą możliwość posiadania przyklapu i braku objętości. Skręt jest w porządku. Stylizacja była zwyczajna, a mimo wszystko i tak skręt jest ładny. No ładny jest, włosy nie wyszły źle. Wyszły naprawdę w porządku. Jeśli chodzi o puch, no to niestety jest. Nie wiem, czy to bardziej moja wina suszenia, jakiegoś złego suszenia. Spodziewałam się, że będzie go ciutkę mniej. Możliwe, że olej, który jest w majonezie, mi po prostu nie przypasował, bo ja już dawno nie korzystałam z oleju rzepakowego. Tak, w majonezie jest olej rzepakowy. Julka, potwierdź to. Jeśli chodzi o zapach. Zapach po zmyciu nie utrzymuje się, totalnie nie czuję majonezu. Dodatkowo jeszcze użyłam produktów stylizujących, olejek na końcówki, więc zapach majonezu jest totalnie niewyczuwalny. Jeśli chodzi o <laughs> zapach majonezu, kiedy trzymałam na włosach, to był masakrycznie intensywny, nie mogłam troszeczkę wytrzymać, ale bez obawy mogę Wam powiedzieć, że przynajmniej u mnie zapach się nie utrzymał, więc jest to dla mnie duży, duży plus, bo ja sama nie przypadam za majonezem, nie jestem fanką. Podsumowując, oceniam ten test na żywo i maskę z majonezu 7 na 10. Mogło być troszkę lepiej, mogły być bardziej włosy wygładzone. Czekam na Waszą opinię, czekam na Wasze komentarze. Ja jestem pozytywnie zaskoczona, czekam na Wasze efekty. Jestem ciekawa, czy ktoś w ogóle się odważy.